Tydzień od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia dla zodiakalnych wag. Pierwsze karty pokazują Waszą energię, w jakiej Wy jesteście energii. Waga. Siódemka kielichów to jest rozmarzenie, rozproszenie, różowe okulary. Wszystko widzę pozytywnie. Ósemka buław mówi, że coś realizuje od razu, od ręki, że jest dużo zamieszania. Może to jest takie zamieszanie przedświąteczne. W każdym razie Wy jesteście sobie tutaj jakby pokazani w przyjemnych energiach, w emocjach miłych, w ósemce buław e, zaangażowani we wszystko i sprawnie działający. Tydzień od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia.